Witam Was bardzo serdecznie. Przed nami gra Oddworld New N' Tasty. Jest to odświeżony tytuł pochodzący oryginalnie z 1997 roku, czyli produkcja bardzo już archaiczna. Jednak w momencie, kiedy pierwsze przygody Abe'a, bo tak się nazywa nasz główny bohater, kiedy te przygody zostały wydane, były prawdziwym wydarzeniem, ponieważ gra na owe czasy wyróżniała się w tłumie niesamowicie. Zresztą do dzisiaj muszę Wam przyznać, że ten świat jest bardzo oryginalny i ciekawy, ale wówczas była to chyba pierwsza platformówka, która łączyła w sobie elementy gry logicznej oraz nawet skradanki. Wówczas właśnie tego podejścia w platformówkach jeszcze nie było. Dziś twórcy gier niezależnych często sięgają po tego typu patenty i pomysły. Natomiast Abe zapoczątkował tak naprawdę tą erę i wraz z doskonałym humorem obecnym w grze oraz po prostu no, ciekawym światem, ciekawą fabułą, fajną realizacją wszystkiego. Była to gra niesamowicie miodna, niesamowicie udana, która na bardzo długie lata pozostała w pamięci wielu graczy. Rok później pojawił się Abe Exodus, druga część gry, bardzo zresztą podobnie zrealizowana. Natomiast to jest remake pierwowzoru. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy twórcy przypadkiem tutaj nie zaadoptowali jakiegoś dołączenia po prostu. Cóż to jest, mapa jakaś. Czy twórcy tu przypadkiem nie zaadoptowali misji z dwójki? Natomiast na pewno są tu misje z jedynki. I to, co Wam powiem na pierwszy rzut oka, grafika jest naprawdę bardzo fajnie odświeżona, bardzo dobrze wygląda. Gra jest estetyczna. Ja w tym momencie jestem na samym początku rozgrywki, ponieważ postanowiłem na potrzeby tego materiału zacząć od początku i nagrać jedynie początek. To jest bardzo ciekawa fabuła, dlatego nie chcę zdradzać Wam tego, co jest dalej. Ale spójrzcie, to jest właśnie demonstracja tego, co tutaj się dzieje. Już na początku uczymy się różnych elementów skradania. Na przykład tutaj spójrzcie, <laughs> jak fajnie wygląda ta postać podczas gdy się skrada. Zresztą mamy tutaj efekt rzucanego cienia. Bardzo ładnie tutaj światło jest użyte. No i w tym wypadku musimy się przekraść na dół po cichu, aby przyłączyć dźwignię. Oddworld bawił w roku 97 swoją właśnie taką pokraczną niezdarnością, ale zarazem bardzo fajną animacją.
Cała fabuła zresztą tutaj jest taka trochę śmieszna, trochę straszna, ponieważ Oddworld należy do Abe należy do rasy jakichś tam stworzeń, które są niewolnikami innych tutaj jegomości. O! Zapomniałem przycisnąć przycisku skradania się i tak to się skończyło. Abe należy do rasy niewolników, którzy pracują w fabryce nadzorowanej przez takie właśnie tutaj stwory jak poniżej, to są strażnicy, a fabryką zarządzają jeszcze innego rodzaju istoty, takie właśnie troszeczkę korporacyjne pomioty, <laughs> mógłbym tak to określić. I rasa Abe'a sobie pracuje w tej niewoli. Można by powiedzieć, że jest kiepsko, ale stabilnie. Sytuacja jednak się drastycznie komplikuje w momencie, kiedy Abe podsłuchuje pewną rozmowę. Otóż okazuje się, że fabryka, przemysł nie radzi sobie zbyt dobrze. Tutaj ci jegomoście produkują w tej fabryce różnego rodzaju przekąski. No i są same straty, w związku z czym władze fabryki wymyślają, wpadają na szatański plan, będą przerabiać takich jak Abe na właśnie przekąski. No i tak się zaczyna ta cała przygoda. Abe ucieka z fabryki, stara się uciec z fabryki. Właśnie jesteśmy tutaj na terenie fabrycznym na początku. I z czasem... Ups. To był chyba nasz przyjaciel. <laughs> Z czasem staramy się oswobodzić właśnie kamratów. Znowu spotkał mnie marny los. W grze pojawiają się właśnie różnego rodzaju skradanki, zagadki logiczne polegające na odpowiednim aktywowaniu różnych elementów planszy, tak żeby na przykład właśnie gdzieś się przedostać, gdzieś kogoś zanihilować i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj się przekradnę i to trzeba załatwić, żeby się dalej przedostać. Natomiast to, co tutaj też było oryginalne i jest nadal oryginalne, to właśnie to całe zarządzanie towarzyszami Abe'a, którzy potem się właśnie do nas przyłączają i my ich wykorzystujemy również w tych logicznych zagadkach na mapach, na planszach.
Całość tego remake'u, na ile mogę to powiedzieć po bardzo krótkim okresie grania, jest zrobiona wizualnie bardzo ładnie. Podobnie udźwiękowienie jest ładnie odnowione. Natomiast to, co mi się nie spodobało, to intro początkowe, które jestem prawie tego pewny, zostało zmienione zupełnie w porównaniu z oryginałem. Ja dobrze go nie pamiętam, no, był to rok 97, ale jednak mam wrażenie, że zupełnie jest inne to intro i zupełnie ono straciło moim zdaniem klimat, straciło troszeczkę sens tutaj. Więc to takie pierwsze wrażenie związane z intrem niezbyt pozytywne. Co do samej rozgrywki jeszcze, bo to jest bardzo ważne. Otóż myślę, że problem z nowymi, odświeżonymi przygodami Abe'a będzie taki, że w roku 97 była to produkcja bardzo oryginalna. Natomiast dziś już nie jest. Po prostu. Dzisiaj jest to fajna platformówka z elementami logicznymi i elementami skradania, ale takich platformówek już było sporo. I nie ma w tej grze zbyt wiele oryginalności poza światem gry, który jest no, całkiem wciąż zabawny. Nie jestem tak rozbawiony, przynajmniej na początku gry, jak byłem te kilkanaście lat temu. Ale to chyba <laughs> może być podyktowane wiekiem, może być podyktowane troszeczkę tym, że jednak nasze oczekiwania i standardy troszeczkę się zmieniają. Dobrze, że tutaj jest powyżej checkpoint. To właśnie te takie tablice. Co ja mam tu zrobić? Aha, wiem co. Spójrzcie. To są właśnie elementy wykorzystania terenu. W momencie, kiedy gość wszedł na tą zapadnię, ja to aktywowałem, no i pozbyliśmy się go. Nasi kamraci biedni szorują tu podłogę. Cóż, trzeba się dostać na górę. Bardzo fajnie wykonane są niektóre elementy mapy i operowanie tym trójwymiarem, operowanie tym, że czasami jesteśmy troszeczkę jakby w głębi planszy, czasami w tle coś się ciekawego dzieje. Bardzo to wszystko fajnie wygląda. Ja próbuję sobie przypomnieć jednego mamy z głowy. Próbuję sobie przypomnieć, jak to było w pierwowzorze.
I szczerze powiedziawszy, nie bardzo pamiętam. Patrząc na tą grafikę, ogólny cały klimat, całe sedno tego jak najbardziej jest zachowane, natomiast nie jestem pewny, czy elementy grafiki były w trójwymiarze. Wydaje mi się, że to było wszystko 2D, ale nie dam sobie głowy uciąć. Przejdźmy jeszcze kawałek dalej i zobaczmy, co tutaj będzie. Na razie to wszystko jest taki tutorial, który nas zapoznaje z elementami sterowania i bardzo dobrze. O właśnie, spójrzcie, jak ładnie wygląda ten element mapy. Światło w tle, poruszająca się postać, która nie jest tylko tłem. Akurat na tym elemencie musimy się przeturlać. Musimy... O właśnie, widzicie. Pomimo że postać się niby na drugim czy trzecim planie znajduje, to jednak bierze zupełnie jak najbardziej udział w tym, co się dzieje na planszy. I wygląda to bardzo dobrze, zwłaszcza w takich momentach. Chwilę temu na poprzedniej planszy grafika nie zachwycała, prawda? A tutaj oświetlenie, akurat oświetlenie, cień, to wszystko się świetnie sprawdza. Co ciekawe, to jest silnik Unity, który bynajmniej nie należy do najlepszych silników graficznych pod względem możliwości wyświetlanej grafiki wizualnie. Natomiast jak się okazuje, na tym Unity całkiem to wszystko ładnie wygląda. Zaskakująco, powiedziałbym, ładnie. Jest to chyba na razie moim zdaniem najładniejsza gra na silniku Unity, jaką widziałem. Ja teraz siedzę tutaj w tych oparach i pytanie, czy to wystarczy? Nie, nie wystarczy. <laughs> Myślałem, że w ten sposób się ukryję. Ja jestem na początku rozgrywki i powiem Wam szczerze, że moja największa obawa co do grania, zobaczymy, jak to będzie dalej, ale moja największa obawa co do grania to jest to, że gra może się okazać dla mnie <laughs> za trudna. Niestety w roku 97 człowiek był młody i chłonął tego typu logiczne gry. Zresztą wówczas gry po prostu były często trudniejsze, więc trzymały nas w formie i wyostrzały wszelkiego rodzaju zmysły. Teraz gry są jednak troszeczkę, mam wrażenie, przyzwyczajają nas do mniejszego skomplikowania, łatwiejszych zagadek. W związku z czym ja się szczerze powiedziawszy troszeczkę boję, czy ja tą grę będę w stanie teraz tak na normalnym poziomie trudności przejść. Zobaczymy. Tutaj w ogóle jest całkiem fajny podkład muzyczny, głosy tych wszystkich stworków i tak dalej. Ja tutaj ściszyłem oczywiście, żeby nie przeszkadzało to w nagraniu. Aha, tutaj coś pisze u góry.
Czyli mam się przekraść i stanąć, ale muszę się skradać, a nie po prostu łazić. Dobra. Stoję tutaj, skradając się. Gość mnie nie widzi. Idę tutaj. I widzicie, ja musiałem się uwinąć z tym w czasie, no bo gdybym troszeczkę zamarudził i zwlekał, wówczas gość by się wrócił, strażnik by się wrócił i byłoby po ptakach. Okej, czyli musimy poczekać, aż on stanie tutaj pod nami. Proszę bardzo. Kłopot z głowy. Dla tych, którzy nigdy nie grali w przygody Abe'a, myślę, że to jest bardzo dobry tytuł, żeby spróbować. Dla tych, którzy grali, chcieliby jakoś bardzo do tego wrócić, myślę, że również jest to zupełnie przyzwoicie zremasterowana wersja. Chociaż bynajmniej nie tak imponująco jak nowy Homeworld, który nawiasem mówiąc zremasterowany Homeworld 1 i 2 naraz, żeby było ciekawie. Dzisiaj również mają swoją premierę. Ja postanowiłem, jako że ostatnio robiłem materiał o grze osadzonej w przestrzeni kosmicznej, więc najpierw Abe'a postanowiłem tutaj właśnie Wam pokazać, a jutro się zabieram za granie w Homeworlda. Natomiast już wiem w tym momencie, że Homeworld został fantastycznie zremasterowany i modele, i tekstury, i dźwięk, i wszystko, także jutro materiał na ten temat. Natomiast Abe, z tego co widzę, jest zremasterowany po prostu na poziomie przyzwoicie. Nie ma tutaj żadnego szału, ale nie ma też specjalnie powodów do narzekania. Tu jest mina. Aha.
Now what? I don't know.
Ach, ten refleks przy rozbrajaniu. Musimy nacisnąć, aktywować w momencie, kiedy będzie zielone, a nie czerwone. <laughs> Coś czuję, że ta mina mnie może pokonać. O, udało się. Jestem wielki. Tutaj takie humorystyczne elementy. Śmiesznie to wszystko wygląda na planszy. Właśnie w tle mamy Wanted Abe, <laughs> zdjęcie z kartoteki. Ta postać, ten stworek jest bardzo zabawny z twarzy, z zaślipków.
Po prostu fajnie zaprojektowany, to bawiło i zachwycało w 97 roku. I dzisiaj wam powiem, że zupełnie się ten Abe nie zestarzał. Jest to cały czas fajny, śmieszny model postaci. Podobnież zresztą wszystkie inne tutaj stworki i rasy w tej grze są cały czas zdecydowanie oryginalne, ciekawe, niebanalne.
Janitorial ladder.
Tak tego się nie robi. Mam nadzieję, że... Chciałbym, żeby mnie zrespawnowało. U góry podpowiedź się wyświetla, co tu trzeba zrobić. Pewnie trzeba się rozbujać. Tak myślałem. Nawet nie przeczytałem, ale...
Work, work, all day.
Ciekawe, co to robi.
Climb that janitorial ladder.
Ja w zamiarze miałem zrobić bardzo, bardzo krótki ten gameplay i zaraz chyba go skończę, ale tak właśnie... A jeszcze kawałek chcę zobaczyć, a może będzie coś ciekawego. Ja odpaliłem przedtem tylko sam początek, więc jestem już kawałek i tak dalej niż byłem. Więc dla mnie to wszystko jest nowe. Nie, nie przebiegnę. <laughs> No właśnie, zaczynają się zagadki logiczne. Co tutaj zrobić? Jeżeli ktoś lubi zagadki logiczne... Można to włączyć bądź wyłączyć. No, musimy poczekać, aż strażnik wróci i go zmasakrujemy. <laughs> Okej. A to w sumie mogę wyłączyć. Jeszcze nie wiem, co to są te tutaj ptaszki, które sobie w kółko latają.
All day.
O co z tym chodzi, nie mam bladego pojęcia. Możemy też biegać oczywiście. Co potem pamiętam z oryginału, że w późniejszym etapie rozgrywki... O Boże święty, co tu się dzieje? Mięso jest mielone. Bardzo apetycznie. Mam ochotę na kiełbaskę. Dostałem tym mięsem w głowę, czy mi się wydaje?
Climb that janitorial ladder.
Aha, jesteśmy przy checkpoincie, ale od nowa musimy zrobić to, co tutaj trzeba zrobić. Właśnie to też mi się przypomina z oryginału, że to była jedna z rzeczy, które potrafiły frustrować, ponieważ checkpointy z jednej strony są dość częste, ale z drugiej strony nie tak częste, jakby mogły być.
I w związku z tym, jeżeli nam się noga powinie, palec omsknie, to nieraz się znajdujemy w sytuacji, że musimy zrobić jeszcze raz to, co żeśmy zrobili, a potem się wyłożymy jeszcze raz to samo i aż do skutku i po pewnym czasie możemy mieć tego dosyć, niestety.
All day.
Ok. Zobaczmy, o co chodzi z tym mięsem. Spadłem z tego zamiast skoczyć. Super. I jeszcze raz.
Climbing that janitorial ladder.
Dobrze. Nie chcę tutaj robić takiego z tego gameplayu. Poczułem się zobowiązany troszeczkę wspomnieć i odnotować na kanale zaistnienie tego remake'u, ponieważ jest to absolutna klasyka. Tytuł, który naprawdę był przełomowy, był świetnie zrealizowany pod wieloma względami.
Climbing that janitorial ladder.
I na dzisiejsze czasy nie jest już co prawda rewolucją żadną, ale jest wciąż fajną, przyjemną grą. Jeżeli ktoś ten gatunek lubi, spróbujmy. No nie, dostałem mięsem. Ewidentnie to jest ciężki moment. Jeżeli ktoś takie klimaty lubi, będzie się dobrze bawił. Warto zagrać dla humoru, warto zagrać dla historii, ale musimy być zwolennikami zagadek logiczno-zręcznościowych. Musimy lubić takie podejście do grania. Jeżeli będziemy się zniechęcać za szybko, możemy po prostu mieć dosyć.
Climbing that janitorial ladder.
To wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Nie chcę po prostu tutaj na tym etapie ślęczeć i w kółko Wam go pokazywać. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.